Rekomendacje dotyczące oznaczania treści reklamowych przez influencerów w mediach społecznościowych to dokument, na który czekali nie tylko influencerzy, reklamodawcy i agencje P R, ale również konsumenci. Wyróżniliśmy w nim różnego rodzaju współpracę komercyjne, w tym autopromocję, czyli reklamę marki własnej, a także prezenty, czyli popularne paczki P R. W rekomendacjach odpowiadamy na kluczowe pytania, co oznaczać, jak oznaczać i o czym pamiętać. Dokument zawiera nie tylko ważne definicje czy regulacje prawne i konsekwencje, jakie można ponieść w związku z kryptoreklamą, ale także konkretne przykłady oznaczeń materiałów reklamowych w różnych mediach społecznościowych, takich jak Instagram, Facebook, TikTok, YouTube czy inne. Podajemy również praktyczny schemat działania do każdego z nich. Oprócz rekomendacji przygotowaliśmy bezpłatne narzędzie, które pomoże wyróżnić reklamę, autopromocję lub prezent na Instagramie i Facebooku. Jest to filtr rozszerzonej rzeczywistości, który znajdziecie Państwo na naszym instagramowym profilu U O K I kropka gov kropka p l lub po nazwie hashtag oznaczam reklamę. Nieprawidłowe oznakowanie treści na portalach społecznościowych jeszcze kilka miesięcy temu stanowiło powszechną praktykę. Dlatego tym bardziej doceniamy wysiłek tych uczestników rynku, którzy po pierwszych naszych działaniach zaczęli poprawnie oznaczać treści. Rekomendacje mają wspierać rynek w dostosowaniu się do obowiązków informacyjnych oraz w wypracowaniu wysokiej jakości najlepszych praktyk. Oczywiście to nie koniec naszych działań w branży marketingu internetowego. Kontynuujemy monitoring oraz weryfikację, w jaki sposób twórcy, agencje i reklamodawcy dostosowują swoje praktyki tak do obowiązujących od dawna przepisów prawa, jak i naszych rekomendacji. Stworzyliśmy też specjalną podstronę, która będzie agregować podejmowane przez nas działania w tym obszarze. Gorąco zachęcam do korzystania z rekomendacji oraz przygotowanego przez nas filtra rozszerzonej rzeczywistości, wspierającego prawidłowe oznakowanie postów i materiałów publikowanych w mediach społecznościowych.